Welcome to Wyspa Wujek Porada. A wejdziemy już. To nie ja byłam Ewą, to nie ja skradłam niebo. Hej, co wy robicie na mojej wyspie? Cześć kochani, witam was na mojej wyspie. Tak naprawdę to nie nagrał mi się głos. O, to jest gruby. I go dogrywam. Tam jest moja koleżanka. E, witam was serdecznie na mojej wyspie. Ha, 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 się bardzo cieszę. Czuję się jak Ronaldo. Ha, ha, ha. Szkoda, że się nie nagrało, no ale dobra, trudno, Bóg tak chciał. Kochani, to jest taka wyspa, gdzie za młodego człowieka przychodziłem, tutaj sobie piliśmy winka, tu nawet się moczyliśmy, nawet trochę popływaliśmy. Nieraz to jest Wisła, więc to jest niebezpieczna rzeka. No ale wiadomo, jak się jest młodym, to się szaleje. E, tu teraz, jak jest większa plaża, bo ta wyspa jest latem większa, gdyż jest niż... O, tu jest właśnie plaża. No to, kochani, organizujemy ogniska, więc bardzo się cieszę, że Google zatwierdził na mapach nazwę Wyspa Wujek Porada i ja was serdecznie zapraszam. Oczywiście jak wrócę z Zanzibaru, z wyspy Zanzibar, to zrobię imprezę i czujcie się po prostu na nią zaproszeni. Ha, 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 nie wiem, czy to się tak dobrze podkłada, no ale pierwszy raz robię dubbing, <laughs> więc się staram, ha, ha, ha. <laughs> Ciągle robię to, ha, ha, ha. Dziękuję, że jesteście i jeszcze raz powtarzam, czujcie się zaproszeni na wyspę Wujka Porady. Na Zanzibar możecie oczywiście ze mną jeszcze jechać, no ale zawsze to będzie, nie wiem, taniej, szybciej przyjechać na wyspę Wujek Porada tutaj w Fordonie. Kocham was, ale się cieszę. Ha, ha, ha. <laughs>